Mateusz, za nami mecz z Lechem Poznań. Jak się grało przeciwko Kolejorzowi?
E, Myślę, że zagraliśmy bardzo dobry mecz. W- Przeważaliśmy w, i w pierwszej, i w drugiej połowie. E, Mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy ich. E, W drugiej połowie za to no, to, co mieliśmy, to wykorzystaliśmy, nawet pomógł nam troszkę chyba Henriquez, nie? Mm, I jesteśmy w następnej rundzie, wszyscy się bardzo cieszymy. I do, myślę, że myślę, że jeszcze dzisiaj będziemy o tym myśleć, a jutro już się skupiamy na y, Stomilu.
Przed wami kolejny mecz w Pucharze Polski już w nowym roku, czyli Arka Gdynia to pierwszoligowy rywal, ale po tym, co wczoraj Arka zrobiła z Koroną Kielce, chyba też można podejrzewać, że będzie to bardzo ciężki dwumecz.
Graliśmy już z Arką, no i naprawdę bardzo ciężki mecz. E, To, co zrobiła Arka z Koroną, no też e, Korona wystawiła troszkę drugi skład i, i też nie można na to za bardzo patrzeć. Ale, ale damy z siebie wszystko. Myślę, że formę będziemy mieć taką samą jak z końcówki rundy jesiennej.
Strzeliłeś dzisiaj bramkę, czy tą bramką walczysz o jakiś może kontrakt w wyższej lidze rozgrywkowej?
Nie, walczę o to, żeby Miedź była w Ekstraklasie.